Proszę Państwa, dzisiaj zdarzyła się wyjątkowa, bardzo dziwna sytuacja. Szedłem sobie ulicą i spotkałem Igora. I Igor mówi: słuchaj Wini, czy nie chciałbyś obejrzeć Muzeum Powstania? A ja mówię: oczywiście, żebym chciał. No i Igor mówi: kiedy masz czas? Ja mówię: właśnie teraz mam czas. On mówi: no to chodź, idziemy oglądać. Więc zrobimy krótkiego vloga o Muzeum Powstania. Jeżeli to Wam się podoba lub nie, to napiszcie w komentarzach, będę wiedział, czy takie rzeczy czasami robić, czy może odpuścić sobie.
Cześć Wini, dzień dobry Państwu. Tutaj mamy miejsce, które stanowi centralną część muzeum. Jak nasłuchujesz tutaj tego dźwięku, to co to jest, jak uważasz?
No ja bym powiedział tak, że to jest, nie wiem, bijące serce.
Tak, to jest miejsce, które nazywamy sercem muzeum. I tu mamy daty od 1 sierpnia do 2 października, czyli wszystkie dni, podczas których trwało Powstanie Warszawskie. Taką ciekawostką jest to, że to serce bije 63 razy na minutę. Generalnie ta okupacja pełna terroru wyglądała zupełnie inaczej niż ta w czasie I wojny światowej. I tu mamy przykładowe obwieszczenia, które były przedstawiane w czasie okupacji. To jest jeden z takich bardziej znanych plakatów, który był napisany w języku polskim, który zachęcał Polki do tego, żeby jechały do Rzeszy na roboty. Tu mamy na przykład Polki przy pracy rolnej w Rzeszy, czyli też propaganda. Tak.
Niewolnictwo przedstawione jako coś fajnego, no.
Tak. Istotnym wydarzeniem jest 19 kwietnia 1943 roku, czyli powstanie w getcie żydowskim. Według dokumentów niemieckich, aczkolwiek one są nie do końca, są też poddawane w wątpliwość, podczas tego powstania w getcie zginęło około 55 tysięcy powstańców żydowskich, czy w ogóle ludzi, którzy...
Czyli co byśmy zakładali, że mogło tych ofiar być więcej, bo rozumiem, że raczej Niemcy kłamaliby w tym momencie na swoją korzyść, czyli zaniżali. Czy jak byś do tego podszedł?
Wiesz co? Tak. Jürgen Stroop mówił o symbolice aryjskiej liczby Żydów zamordowanych w czasie getta, w czasie powstania w getcie żydowskim. Nie pamiętam teraz dokładnie, jaka ona była. Ona była bodaj 50 tysięcy, w każdym razie w środku było zero. I Jürgen Stroop tam się rozpływał o tej symbolice zera, o tym, że dwie piątki są po bokach. I być może to by sugerowało, że jednak tutaj chcąc no jakby przedstawić do propagandy rasowej, tutaj hitlerowcy nieco zmienili tę liczbę. I tutaj kolejny taki no, najistotniejsze słowo całej ekspozycji, czyli terror. I tu mamy taką liczbę Przy Palmirach 358 Polaków zamordowanych od 20 do 21 czerwca 1940 roku. Natomiast w gruncie rzeczy oblicza się, że do momentu wybuchu Powstania Warszawskiego, w czasie egzekucji na ulicach, łapanek i tak dalej, zginęło około 13 tysięcy osób na terenie Warszawy. Tylko to jest ta liczba poza gettem warszawskim, tak? Tu jest przysięga żołnierzy Armii Krajowej, czyli największej organizacji podziemnej w okupowanej Polsce. Tutaj jeszcze chciałem zwrócić uwagę na ten rozkład polskiego państwa podziemnego. My tu mamy właśnie Armię Krajową w tej części. Kolejna część tej ekspozycji przedstawia początek akcji Burza. Ta akcja, którą znamy dzisiaj pod nazwą Akcja Burza, miała na celu ataki, systematyczne ataki polskich partyzantów na wycofujących się oddziałach niemieckich ze Związku Radzieckiego czy Związku Sowieckiego, żeby zorganizować powstanie. W ogóle to jeszcze tak nawiasem mówiąc, idea powstania właściwie już jakoś tam kiełkowała w rządzie polskim na uchodźstwie już od początku II wojny światowej, już od początku okupacji. Tylko to miała być idea powstania ogólnonarodowego. Natomiast tu trzeba było zdecydować się, czy czekać na wojska Armii Czerwonej, czy podjąć walkę. Pierwsze wydanie Kamieni na szaniec, to jest taka ciekawostka. I tu też w niedzielę co tydzień uruchamiana jest ta maszyna drukarska Meteor i są drukowane właśnie na niej obwieszczenia. I teraz przejedziemy na ekspozycję, która opowiada już o sierpniu w Powstaniu Warszawskim. Tu są opaski powstańcze. W tle będziemy słyszeli pieśń Hej chłopcy, bagnet na broń, która została napisana przez Krystynę Krahelską. I ta syrena, którą dzisiaj znamy, to jest właśnie postać odwzorowana na Krystynie Krahelskiej. W czasie Powstania Warszawskiego brało udział, według różnych oczywiście tam spekulacji, ale uznaje się, że do 45 tysięcy powstańców. Natomiast strona niemiecka liczyła do około 25 tysięcy powstańców. No tu można zadać pytanie, no jaki w takim razie był problem, skoro Powstańcy w tak dużej liczbie przeważali.
Oni byli najedzeni i uzbrojeni.
Tak, natomiast jeśli chodzi o część polską, do 10% powstańców miało broń, a często nawet za uzbrojonego powstańca był uznawany ten, który na przykład miał granat, tak, albo pistolet. I tu ta część właśnie przedstawia te pistolety maszynowe w czasie, to uzbrojenie generalnie, które było używane w czasie powstania. Karbidówki, sidolówki, filipinki, czyli granaty ręcznej roboty. Na przykład sidolówka była robiona po puszce, po farbie. Ta broń niestety była często mało efektywna już w czasie samej walki powstańczej. Tutaj jeśli chodzi o tę część niemiecką, bardzo często na przykład Niemcy paraliżowali ludność cywilną, wysyłając gołębiarzy, czyli snajperów, którzy siali popłoch w oddziałach powstańczych. Często był problemem ten brak amunicji, stąd też między innymi powiedzenie jeden pocisk, jeden Niemiec. Tak? Widzimy tutaj protokoły o ekshumacji zwłok z rzezi Woli. Te protokoły powstawały w latach 45-47. Dotyczyły one masowych mordów na Woli, które były dokonywane od 5 do 7 sierpnia 1944 roku. Jest wizerunek SS Gruppenführera Reinefartha oraz 10 zasad dla niemieckiego żołnierza. Tutaj według polskich szacunków, jak widzimy, mamy od 5 do 6 sierpnia, niektórzy też uważają, że do 7, około 40 tysięcy poległych warszawiaków na Woli. Niektóre szacunki twierdzą, że tam było około 38 tysięcy, niektórzy, że 52. To jest bardzo trudne do policzenia.
Ilu jest powstańców w tym momencie żywych?
Nie wiem, ilu jest teraz, ale jeszcze na rocznicę, teraz będzie 80, to na 78 pamiętam, że było około 500, ale to było na całym świecie. Ale to było już 2 lata temu, także też pewnie ta liczba maleje. Tu jeszcze chciałem tylko powiedzieć o tej ekspozycji, która przedstawia żołnierzy pierwszej Armii Wojska Polskiego, którzy brali udział w powstaniu, bo rzeczywiście no tutaj jest też, no zresztą znana ta kwestia dotycząca tego, że Armia Czerwona stała po drugiej stronie Wisły i patrzyła się na to, jak wykrwawia się powstanie. Natomiast dokładnie we wrześniu, od bodaj 12 września 1944 roku zostaje wysłana pierwsza Armia Wojska Polskiego do walk o Powstanie Warszawskie. Spośród około 3,5 tysiąca do 4 tysięcy, którzy zostali wysłani na przykład na ten przyczółek czerniakowski, według niektórych wyliczeń nawet ponad 2000 tych żołnierzy zginęło. Także oni też byli W dużej mierze wysłani jako mięso armatnie. Także to też tutaj po prostu chciałem zwrócić tę uwagę, żeby pokazać, że właściwie przedstawiciele o różnej historii, różnych ugrupowań, różnych jednostek wojskowych walczyli w powstaniu. O, tutaj jeszcze chciałem przedstawić właśnie część, która opowiada o obcokrajowcach, którzy brali udział w powstaniu. To wygląda jak flaga rosyjska, ale chodzi o flagę słowacką.
No właśnie. Ja słyszałem, że w ogóle w czasie powstania był jeden Afrykańczyk.
Agbola O'Brown. On był jazzmenem w przedwojennej Warszawie i jak wybuchła wojna we wrześniu 1939 roku, w ogóle brał udział w walkach w obronie, w walkach obronnych podczas wojny obronnej 1939 roku, kampanii wrześniowej. I w czasie Powstania Warszawskiego walczył w batalionie Iwo. Także to też jest taka też no, bardzo ciekawa postać. Jeśli chodzi o liczby, to tutaj też aktualnie szacuje się, że zginęło od 150 do 180 tysięcy osób w czasie Powstania Warszawskiego. W czasie Polski Ludowej nawet te liczby były podawane jako wyższe, tam nawet mówiło się o 220 tysiącach. No jednak większość historyków dzisiaj szacuje, że ta liczba raczej była niższa. Natomiast jeśli chodzi o zburzoną stolicę, zburzoną Warszawę, to po bombardowaniu Warszawy we wrześniu 1939 roku to były zniszczenia na około 25% zabudowy miejskiej. Po Powstaniu Warszawskim to było około 77% i wtedy też zostaje wydany rozkaz w hitlerowskich Niemczech o zrównaniu Warszawy z ziemią. Wówczas to szacuje się, niektóre szacunki mówią, że do 17 stycznia 1945 roku, czyli zdobyciu Warszawy przez wojska Armii Czerwonej i Pierwszej Armii Wojska Polskiego, te zniszczenia wynosiły około 90%. Niektóre dane mówią, że 98%, no to też jest kwestia, w której nie ma takiego konsensusu wśród historyków. A tu mamy zdjęcia z ostatnich dni trwania Powstania Warszawskiego. To są zdjęcia z Ożarowa Mazowieckiego. Tu niestety mamy koniec powstania, aczkolwiek dzięki temu, że właśnie Tadeusz Bór-Komorowski przybył do Ożarowa Mazowieckiego. Mamy tam też takiego asystenta Kazimierza Iranka Osmeckiego.
Oni w dużej mierze spowodowali, że dzięki temu układowi główny dowódca wojsk niemieckich, Erich von dem Bach-Zelewski, pozwolił na to, by powstańcy i ludność cywilna nie trafiała do obozów koncentracyjnych, tylko raczej do obozów jenieckich. Tu chodziło przede wszystkim o zachowanie tych praw jenieckich dla żołnierzy, dlatego wówczas też masowo zostają wydawane legitymacje Armii Krajowej, nawet dla tych żołnierzy, którzy na przykład byli w Armii Ludowej, w Polskiej Armii Ludowej, aby właśnie trafiali do tych obozów jenieckich. A tutaj są powstańcze legitymacje właśnie powstańców warszawskich. To jest cała wystawa, która dotyczy tych legitymacji. I tutaj też taka ciekawostka, dlatego że tu mamy datę 25 lipca 1944. Prawdopodobnie większość też tych legitymacji była tworzona później, natomiast datowana na 25 lipca, no żeby właśnie nie zarzucono, że tutaj ktoś nie ma praw jenieckich, bo na przykład otrzymał taką legitymację w czasie powstania. Reasumując, powstanie warszawskie jest jednym z najbardziej pamiętnych, tragicznych i bohaterskich zarazem wydarzeń w ogóle w historii Polski w czasie II wojny światowej. Po zakończeniu II wojny światowej przez pewien czas nawet trwała dyskusja o tym, czy odbudowywać Warszawę. Tutaj część władzy ludowej postulowała za tym, żeby stolicę przenieść na przykład do Lublina, jako że był ten rząd lubelski komunistyczny, czy do Łodzi, która miała takie tradycje bardzo robotnicze. Ostatecznie jednak zdecydowano się na odbudowę Warszawy. Wini, serdecznie dziękuję za możliwość oprowadzenia Ciebie po muzeum.
To ja dziękuję bardzo.
Stoimy tutaj przy murze pamięci, na którym mamy nazwiska powstańców, którzy zginęli w czasie Powstania Warszawskiego. Ten mur jest wieńczony dzwonem Montera, który w ogóle montowała córka Antoniego Chruściela Montera, dowódcę Warszawskiego Okręgu Komendy Armii Krajowej, głównego dowódcę Okręgu Warszawskiego. I na samym końcu mamy Park Wolności, w którym odbywa się wiele uroczystości w czasie 1 sierpnia i w dniach około 1 sierpnia, kiedy to mamy obchody rocznicowe wybuchu Powstania Warszawskiego.
Igor, przede wszystkim ja strasznie dziękuję za to, że w ogóle spotkaliśmy się i mogłem zobaczyć Muzeum Powstania. Już bardzo dawno chciałem tutaj przyjść i teraz widzę, jaki to był błąd, że tak długo zwlekałem. Uważam, że to jest takie pozycja, jak to się mówi z angielskiego, must have, którą naprawdę należy i warto sobie, no trochę brzydkie słowo, odhaczyć, no ale po prostu przyjść tu i zobaczyć to, ponieważ pomyślmy o jednej rzeczy. Jak wielką stratą jest człowiek, który jest dla nas bliski, jakie to jest cierpienie. I teraz popatrzmy na tą ścianę zapisaną tymi wszystkimi nazwiskami i pomyślmy, ile niewinnych osób zginęło z powodu bestialstwa innych ludzi. Warto tu przyjść, zobaczyć to muzeum. Jest ono przedstawione, jak widzieliście, w sposób naprawdę mistrzowski, pieczołowity, z całą masą różnych detali. I może wynieść z tego wszystkiego chociaż taką myśl, żebyśmy po prostu byli dla siebie lepsi, bardziej życzliwi. To chyba tyle. Dziękuję Ci bardzo, Igor.
Dzięki serdeczne.
Dzięki wielkie.